Strony Adi Musi, to jest kolejny odcinek na moim kanale. A wy napiszcie w komentarzu, w jaką grę mam zagrać w piątek. Ale dzisiaj, na chwilę obecną, weźmiemy sobie po raz kolejny FNAFa. Tylko że teraz to nie będzie FNAF trzy, a FNAF dwa. Dlatego zacznijmy. Okej. Okej, zaczynamy. Tutaj wszystko znamy. Hmm. Ta gra jest bardziej y, wymagająca, że tak powiem. Mm, pierwsza noc. Aha, ja, czy ja powiedziałem, pierwsza noc jest bardziej wymagająca? Naprawdę? Nie chodziło mi o to. Hmm. Ruszacie się czy nie? No, jak zwykle noc pierwsza, nic się nie dzieje. Dlaczego się nie ruszacie? Tu jest Mingle. Tu są te. Dalej, niech ktoś się ruszy. Oczywiście pamiętajcie pisać w komentarzu, w co mam zagrać. Bo coś pisać wam się nie chce, że tak powiem. Nie żeby coś, ale tak, że...
Mm. Bonnie! Trzeba nakręcić. Bonnie. Bonnie! Tu jesteś, Boniacz. Mm. Dla was to na przykład może być nudne, jak to oglądacie, nie? Bo w kółko by kamerę zmieniam. Ale to jest naprawdę ekscytujące, ponieważ ostatnio jak w trójkę grałem, e, widzieliście, jak mi bardzo dobrze szło, że co chwilę miałem jumpscary. Jeszcze się nie pozbierałem. Uuu, Boniacz! Widzę cię. To, to jest to, nie? O. Na szczęście to nie jest jedynka, tylko dwójka i tutaj chyba nie ma Foxiego. <gasps> Przecież jeszcze muszę tutaj kręcić. Ech. No siema. O, fiu. Ci się nie ruszyli, bo ostatnio takiego jumpscare'a dostałem, że... Taki soczysty jumpscare. Ojej. O! Już nie chce się śpiewać? Chica! Ja na serio nie wiem, co teraz robić, nie? Bo w trójce to wiem, to wiedziałbym, co teraz robić. Ale tutaj nie wiem, nie? Czy ja już mam maskę zakładać?
E, oczywiście w piątek, jak nie zagłosujecie, to będę grał w FNAFa jeden, ponieważ e, se zainstaluję go. Szybciej! Idź stąd, Chica. Nie chcę jumpscare'a. Mamo. Żartuję, nie? No, zaraz mi się skończy światło. Kręć się! Siema, Boniacz. No i fajnie. No i widzicie, w, w trójce tak bardzo lubię trójkę, a mi w ogóle nie idzie, a dwójki niezbyt lubię, a mi poszło. Oby Gwiazdor do nas nie przyjechał, bo kurczę, z klasy ma jakiś Gwiazdor do nas przyjechać. Bo teraz nagrywam, a miał być o trzynastej, a już jest, jak widzicie, trzynasta dwanaście, nie? I, i nie chciałbym, żeby mi teraz przyjechał. Ku... Więc do zobaczenia i cześć.